I zobaczmy, drogie raki, co dla Was w afirmacjach na ten tydzień, a więc 14-20 grudnia. Wszystkie osoby urodzone od 22 czerwca do 22 lipca. Jaka afirmacja dla Was na ten tydzień? Wskazówka, znak, sygnał. Co może być ważne dla Was, drogie raki, w tym tygodniu? Więc 14-20 grudnia dla raków. Wyskoczyła. Zostawiamy. A więc dla Was latający lis. A więc pokonywanie ciemności, odrodzenie. Afirmacja dla Was. Jestem duszą mądrą i odważną, odnowioną i odrodzoną. W tym tygodniu, drogi raku, zaufaj procesowi zmian w swoim życiu. Niektóre części Twojego życia dobiegają końca, aby można było rozpocząć nowe rozdziały. Nawet jeśli droga naprzód nie jest jasna, znajdziesz swoją drogę. Nie próbuj tego trzymać ani kontrolować. Poddaj się większej sile, która kieruje Twoim przeznaczeniem. Masz zdolność wspierania innych w mrocznych czasach. Jeśli czujesz się głęboko zagrożony lub boisz się, wiedz, że wszystko, co się dzieje, wspiera piękną przemianę w wyższym celu. Masz zdolność do prawdziwej przemiany. A więc nie bójcie się, działajcie, zaufajcie. Ochronnej, wzmacniającej aury tego tygodnia. Zajrzyjcie, jak macie oczywiście ochotę i czas jeszcze dodatkowo do tym razem horoskopu wyboru w tym tygodniu, które znajdziecie również w podpowiedziach i krótkiego intro, które zawsze gdzieś też jest takim wstępem paru słów ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!